Siemanerko, kochani, witam Was wszystkich bardzo pięknie na karcie dnia, moi drodzy, 16 maja. Już sobie, kochani, mielę karty, bo jeszcze przed chwileczką robiłam Wam tygodnióweczkę, która zaraz, kochani, zaraz za kartą dnia zostanie również opublikowana w wolnej chwili po pracy, po południu. Możecie sobie obejrzeć, jakie tam energie nam weszły do poniedziałku włącznie. Natomiast teraz, kochani, tasuję karciochy dla całej dwunastki na dzisiejszy dzień. Co dzisiejszy dzień przyniesie wszystkim znakom zodiaku. Potasujemy sobie dzisiaj przy Was. Przy Was. Tutaj nie będę tego robić już z osobna, moi drodzy. Tak sobie pomielimy. Dzisiejszy dzień, wszystkie znaki zodiaku. Dobra, słuchajcie, startujemy, lecimy. Co dzisiaj, kochani, dla baranka na dzisiejszy dzień, 16 maj. Słuchajcie, jeżeli chodzi o barana, o kurde, powiem Wam tak, u baranka generalnie tygodniówka wyszła bardzo dobrze, bardzo fajnie, ale moi drodzy, Wy tutaj gdzieś w dzisiejszym dniu jesteście albo czymś podminowane, albo coś Was dzisiaj wkurzy, albo coś dzisiaj nie pójdzie zgodnie z planem. Jeżeli na przykład, dajmy na to, chciałybyście dzisiaj coś wykonać, coś zrobić, macie coś zaplanowane, kochani, może nie do końca, bo ja nie mówię, że całkowicie się posypie, ale może coś nie do końca pójść zgodnie z Waszym planem, tak? Więc tutaj, barany, miejcie to na uwadze, że jakaś porażka tematyczna, jakaś sytuacja, którą chcielibyście, aby potoczyła się tak czy srak, może się dzisiaj nie wydarzyć. Ale też bardzo mocno przebija mi tutaj energia, słuchajcie, tego, że dzisiaj możecie zawieść się na jakiejś osobie albo zobaczyć odsłonę tej osoby z całkowicie innej perspektywy. To może być ktokolwiek. Ja nie mówię, że to musi być wasz partner, mąż czy żona, tak? Może to być ktokolwiek w waszym otoczeniu, kto dzisiaj zachowa się tak, że powiecie, ja pierdzielę, co za gościu, tak? Wiecie, o co mi chodzi? Tak jakby, kurde, ktoś, kto, kochani, no niestety w pewien sposób kąśliwy, zły, zachował się wobec was albo powiedział coś złego wobec was. No chyba, że to jest wasza energia, słuchajcie, bo też tak może być, bo mam tu kogoś, kto nie licząc się z niczym, dzisiaj, kochani, idzie do przodu po prostu jak burza i ma w dupie tak naprawdę to, że ktoś z boku może ucierpieć na tym zachowaniu. Więc moi drodzy, no albo wy, albo ktoś, ale coś takiego bojowego, złośliwego, walczącego o coś, nie liczącego się z niczym może się pojawić, względnie coś pójdzie nie tak, tak? Więc pamiętajcie, że to są różne warianty, które ja z tej karty widzę. Co dzisiaj zmierza do byczka? Słuchajcie, jeżeli chodzi o byka, u byka dzisiaj czas relaksu, odpoczynku. No to dobra, to słuchajcie, to ja wyłączam kamerę. Słuchajcie, dobrze, że mam kawę, dziękuję bardzo. Słuchajcie, no karty powiedziały, tak? <laughs> No ale słuchajcie, tak, mamy kartę mówiącą, O tym, żeby sobie dzisiaj dać siana, moje drogie byki. Mamy kartę relaksu, mamy kartę odpoczynku, mamy kartę nierobienia czegokolwiek, albo też kartę mówiącą o tym odpocznij. Albo jakiś temat w waszym życiu, moi drodzy, czy też pomiędzy wami a jakąś konkretną osobą, kochani, może zwyczajnie dzisiaj być nieruchawy, czyli dzisiaj jest jakiś zastój pewnych rzeczy, które nie wiem, mogłyby pójść naprzód, mogłoby coś z tego wyniknąć, tymczasem to nie idzie naprzód i stoi w miejscu, bo mamy kartę po prostu pochorowania, mamy kartę potrzeby odpoczynku, mamy kartę zastoju, jakiejś tego typu, kochani, energii, która się tutaj nam klaruje, rysuje. Oczywiście to Wy możecie czuć, ale może też tak być, że ktoś w Waszym otoczeniu po prostu zwyczajnie jest dzisiaj czymś pozbawiony sił, jest dzisiaj, słuchajcie, no gdzieś zmęczony jakąś sytuacją, bo też tak może być, albo się rozchoruje. Co dzisiaj zmierza do bliźniąt? Słuchajcie, do bliźniąt dzisiaj jakieś radosne wieści, radosne informacje. Czuję to tak, że Wy się z czegoś cieszycie, Was coś uraduje. I alternatywnie, moi drodzy, być może jakaś sytuacja związkowo-miłosna, relacyjna bardzo mocno się zaznacza, bo ja tutaj widzę kogoś, kto z ochotą w Waszym kierunku, kochani, lgnie, biegnie, wyznaje Wam uczucia, kochani, wyznaje Wam miłość, nie wiem, słuchajcie, podbija do Was, komplementuje Was, zabiega o Was albo Wy o kogoś. Odwracamy tę energię, pamiętajcie. Ale Wy ogólnie macie radochę serca dzisiaj z jakiegoś powodu, radochę emocjonalną, co by to nie było, czy Zenek na białym koniu, słuchajcie, czy tam Kaśka, nieważne, czy jakaś sytuacja, czy jakaś wiadomość, czy jakaś wieść, czy jakieś optymistyczne patrzenie na coś, Wy dzisiaj tutaj gdzieś w ciągu dnia możecie mieć radochę serducha. Co dzisiaj zmierza do raka? Jeżeli chodzi o raka, kochani, Wy jesteście dzisiaj w bardzo dobrym nastroju. Jeżeli dyskutujemy o nastroju, bardzo dobry nastrój, bardzo dobra, bym powiedziała tutaj, powiedziałabym taka radosna, spontaniczna, głupkowata, słuchajcie, dobra, radosne, spontaniczne, głupkowate coś, dobra, wiem o co chodzi, ale coś takiego to jest, bo w tej karcie akurat, słuchajcie, no tego typu klimaty się nasuwają, ktoś jest szczęśliwy, radosny, spontaniczny, cieszący się z głupot, z tego, z tamtego. I względnie, słuchajcie, rak rozpoczyna coś nowego. Rak ma nowy plan, nowy pomysł, wchodzi na nową ścieżkę, zaczyna coś od początku, zaczyna coś od zera, bo mamy kartę głupca, kochani, tak? A więc my tutaj, że tak powiem, rozpoczynamy jakiś nowy klimat, jakiś nowy plan. Nie wiem, co to może być. To może być również sytuacja dotycząca, słuchajcie, jakiejś opcji, nowego konceptu, nowego pomysłu, jakiejś nowej idei. Rak zaczyna coś nowego i ochoczo na to wchodzi, tak? W jakiś pewien sposób, bardzo być może nawet spontaniczny. Więc zaczynacie tutaj nowy start. Co dzisiaj zmierza do lwa?
Jeżeli chodzi o lwa, lew jest dzisiaj, słuchajcie, dynamiczny, energetyczny, jesteście w swoim żywiole, a więc, moi drodzy, raczej nie powinno Was dzisiaj nic zgasić, nic stłumić, nic zdenerwować, słuchajcie, nic w jakiś sposób rozleniwić nawet, bo macie kartę mówiącą o tym, jestem w swojej energii, mam pasję, mam ogień, mam cele, mam działanie, dzisiaj jestem pobudzony do życia, tak? A więc bardzo dobrze. Ponadto, słuchajcie, karta obrazuje tutaj osobę i to albo będziecie Wy, albo ktoś, kto tutaj, kochani, no do Was podbija, albo Wy do tego kogoś. Jest to karta w dużej mierze, kochani, kochanka, kochanki, a więc kogoś, kto po prostu ma Was na swoim celowniku i w Waszym kierunku tutaj dzisiaj gdzieś podąża i coś robi. Więc, moi drodzy, być może tutaj jakieś romanse, seksy, namiętności, wspólne plany z jakąś osobą nam się tutaj również, drogie lwy, kształtują, bo jesteście takie pełne ognia, nie? Albo ktoś wobec Was. Co dzisiaj zmierza do panny? Słuchajcie, czas spędzony z rodziną, w dużej mierze tak to widzę, z osobami Wam bliskimi, bo to też mogą być przyjaciele, ja tutaj nie będę się kłóciła, że to chodzi tylko, słuchajcie, o rodzinę taką najbliższą, typu matka, ojciec, siostra, brat, tak, wiemy, o co chodzi, tam mąż. Ale jest to czas dobrze spędzony z ludźmi, tak? Mamy tutaj dobrą komunikację, jesteśmy z czegoś zadowoleni, coś idzie zgodnie z naszym planem, zgodnie z naszą myślą, jesteśmy szczęśliwi, radośni, coś idzie fajnie, bo macie kartę maksymalnego szczęścia. Wow, jestem z tego zadowolony, jestem z tego zadowolona, coś poszło dobrze, czuję się szczęśliwy, czuję się zmotywowany, czuję się optymistycznie nastawiony do czegoś, widzę coś, co na pewno się powiedzie. Wiecie, o co mi chodzi? Czyli taki klimat, w którym macie jakąś taką wewnętrzną, taki wewnętrzny optymizm i szczęście w jakimś, kochani, zakresie. Dobra komunikacja z ludźmi, dobra komunikacja z najbliższymi osobami, jakieś szczęście, sukces, spełnienie. Załóżmy, jeżeli ktoś dzisiaj coś próbuje sobie pozałatwiać, żeby coś się uskuteczniło, no to tak, może to pójść dobrze. Waga. Słuchajcie, uwagi są jakieś wiadomości, jakieś informacje, jakieś wieści. Ktoś coś przychodzi, ktoś coś oznajmia. I teraz nie wiem, albo wy komuś, albo ktoś wam, ale bynajmniej czekacie za czymś i to coś przychodzi, czyli dzisiaj ta komunikacja będzie niekoniecznie, słuchajcie, teraz z samego rana, bo to może być sytuacja taka, że tutaj gdzieś to dopiero nadejdzie, tak? To mam na myśli, bo tutaj jest taka sytuacja, że ktoś głęboko coś przemyśla i to zakomunikuje. I teraz tak, albo Wy teraz nad czymś myślicie, gdzieś analizujecie jakąś pewną sytuację, układacie, jak coś powiedzieć i za jakiś tam, powiedzmy, no nie wiem, tam za jakiś czas, tak? Ale dzisiaj do tej komunikacji dojdzie i powolutku się do tego teraz zbieracie, aby porozmawiać o czymś, względnie jakaś osoba, która w tej chwili być może nie jest na ten moment z Wami na telefonie, czy nie pisze do Was, czy też nie jest przy Was, również pewien temat analizuje, przemyśla i dojdzie do tej komunikacji, wymiany informacji, wiadomości pomiędzy Wami. Możecie też otrzymać coś, tak? Czyli że przyjdzie do Was coś, za czym czekacie. Może to być wiadomość, może to być mail, może to być telefon, może to być kurier, może to być listonosz. Ale coś jest Wam dzisiaj dostarczone. Co by to nie było, Wy dostajecie coś i jesteście w posiadaniu czegoś. Tylko wiecie, niekoniecznie to musi być przedmiot, tak? Tylko to może być taka sytuacja, w której trzeba tutaj porozmawiać o czymś, tak? Trzeba tutaj pewien temat być może przedyskutować. I tak to mniej więcej u Was się przedstawia. Co dzisiaj zmierza do Skorpiona? Do Skorpiona, kochani, dzisiaj zmierza analityczne myślenie. Skorpion się dzisiaj skupia, o ile to jest oczywiście Wasza karta osobowa. Bardzo mocno, kochani, jakiś temat mielicie, analizujecie, patrzycie, słuchajcie, bez jakichkolwiek, wiecie, o co mi chodzi, takich iluzji na coś, tylko bardzo trzeźwo, bardzo prawdziwie obmyślacie jakiś plan, obmyślacie jakąś strategię. Jesteście dzisiaj, kochani, tacy, bym powiedziała, konkretni w jakimś zakresie. Oczywiście może tak być, że ktoś w Waszym otoczeniu jest dokładnie taki, jak wymieniłam, tak? Powiedziałabym też, że może mocno nieprzystępny emocjonalnie. Czekajcie, bo mnie nos straci. Mocno nieprzystępny emocjonalnie. I tutaj gdzieś, no moi drodzy, może taka być tendencja również do tego, że nawet jeżeli Wy próbujecie do tej osoby się przebić pod kątem ciepła, emocji, to nie będzie to możliwe, bo ta osoba faktycznie jest dzisiaj czymś mocno zajętna, mocno skupiona nad czymś i faktycznie nie będzie do niej takiego dostępu, ale równie dobrze to Wy możecie być czymś zajęci i nad czymś skupieni. Co dzisiaj zmierza do Strzelca? Słuchajcie, sytuacja, dostajecie jakąś informację, macie jakąś wiedzę, odrabiacie jakąś lekcję, być może kogoś o czymś informujecie, być może, słuchajcie, doinformowywujecie się, <laughs> wiecie, o co mi chodzi, u kogoś w jakiejś opcji. Być może idziecie, musicie się dzisiaj douczyć, doszkolić, być może jesteście na takich szkoleniach, bo to też może być. Ale jeżeli nie jesteście na szkoleniach zawodowych na przykład, czy jakichś tam, jakichkolwiek innych, to słuchajcie, gdzieś nabieracie wiedzy w jakimś zakresie, tak? Idziecie i po prostu w pewien sposób chłoniecie coś jak gąbki. Mam takie wrażenie, kochani, bo to może być sytuacja, w której trzeba, słuchajcie, o czymś zadecydować, załóżmy, i tutaj gdzieś strzelec nabiera informacji, nabiera pewności, kochani, być może odrabia jakąś lekcję życiową, być może z kimś o czymś dyskutuje, rozmawia, ktoś przedstawia punkt widzenia strzelcowi swój własny i strzelec dzięki temu uczy się, jak ma postąpić, dowiaduje się, jak ma postąpić. Bo też może oczywiście tak, kochani, być. Ci z Was, którzy mają dzieci, być może w dniu dzisiejszym trzeba będzie zająć się dzieckiem, ale tylko dziećmi, które się uczą aktualnie, czyli uczniami, tak? Być może, słuchajcie, będą potrzebowały tutaj jakiegoś Waszego wsparcia albo pomocy. Koziorożec.
Koziorożec musi dzisiaj uważać. Kochani, macie kartę oszustwa, kłamstwa, słuchajcie, manipulacji, ewentualnie zdrady. I tutaj, moi drodzy, no, uważajcie po prostu dzisiaj, tak? Co mówicie, komu mówicie, czy warto kogoś słuchać, czy warto komuś zawierzyć, czy ktoś Was przypadkiem, słuchajcie, no wciula nie robi, tak? Wiecie, o co mi chodzi? Bo tutaj widać ewidentnie, że ktoś jest nieuczciwy wobec Was, ktoś coś kombinuje, ktoś coś robi za plecami, ktoś kłamie, oszukuje, manipuluje, steruje jakąś sytuacją. Oczywiście alternatywnie, i to też powiem, słuchajcie, bo tutaj my same aniołki też nie jesteśmy, być może Wam wstrzeli do głowy, żeby dzisiaj kogoś zwodzić, żeby kogoś dzisiaj oszukiwać, okłamywać, moi drodzy, czy też względnie zdradzać. Może taka być sytuacja i gdzieś tutaj potajemnie, po cichutku, na przykład koziorożec wymknie się na randkę, a chłop na przykład siedzi, czy baba, słuchajcie, i ogląda fakty, słuchajcie, w telewizji, a koziorożec, dobra, dobra, po cichu, po kryjomu. Może tak być. Więc taki dzień, powiedziałabym, troszeczkę albo ostrzegający Was przed czymś takim, albo tutaj gdzieś ktoś coś. Względnie, słuchajcie, jeszcze może tak być, że koziorożec się czegoś boi, ma cykora przed czymś. I ten strach dzisiaj odczuje. Mam cykora, boję się, ciągnie mnie, chcę tego, ale się boję. Też taka sytuacja może być. Albo ktoś wobec koziorożca, sorry. Wodnik. Wodnik, szuwarek. U wodnika, kochani, dzisiaj twarde, konkretne, słuchajcie, jakieś tematy. Wy dorastacie do czegoś, wy czujecie się bezpieczne, ugruntowane, moi drodzy, pewne czegoś. Być może podejmujecie jakieś dzisiaj konkretne, kochani, decyzje. Być może macie styczność z matką, z którą dzisiaj coś ustalacie, coś uzgadniacie, ale wy same, kochane, czujecie się kwitnąco. Jesteście takie, wiecie, bardzo kobiece, czy też bardzo męscy, zaznaczam, bardzo tacy rozwojowi, kwitnący. Słuchajcie, dzisiaj coś Wam może też być dane, co Was ubogaci. I moi drodzy, może to być taka sytuacja, że nie wiem, przyjdzie upragnione coś, dostaniecie coś, przyjdą jakieś wieści, które jakby będą powodowały, że Wy poczujecie się wow, w końcu coś idzie do przodu, coś się rozwija, coś jest w końcu takie, że mogę spać spokojnie. Tak to, kochani, widzę. Te z Was, które nie spodziewają się, może się okazać, że jesteście w ciąży. Pokazuje mi się karta ciężarnej kobiety również, moi drodzy, więc tutaj jak najbardziej gdzieś tego typu tematyka może się pojawić. Coś jest w drodze, coś się rozwija, my same jesteśmy w ciąży, bądź o tej ciąży, załóżmy, myślimy. Ale to tak na marginesie, bo z tymi ciążami to wiecie, no nie każdego dnia i nie wszyscy, ale gdzieś tutaj taki klimat rozwoju, rozkwitu, słuchajcie, coś dobrego, co tutaj może Wam się dzisiaj przydarzyć. Kontakt z żonami, matkami, z którymi coś jest ustalane. Ryby.
A jeżeli chodzi o rybę, kochani, Wy dzisiaj jesteście zagonione, dużo się dzieje, dużo gadacie, komunikacja, kochani, jest non-stop w kółko Macieju, także dzisiaj rybie prawdopodobnie palce się odpierdzielą, słuchajcie, od rąk, dlatego że mam komunikację drogą, słuchajcie, bardziej internetową, ale również telefoniczną, więc, kochani, też może Wam głos na przykład siąść. Ale jest ta komunikacja dzisiaj w prawo, w lewo, coś się dzieje, to tu, to tam, jakbyście po prostu ciągle byli jak w ulu, wiecie, o co mi chodzi. I jakieś sprawy, kochani, dzisiaj gnają do przodu, dużo rzeczy jest do załatwienia, coś przyspiesza, coś się rozkręca, moi drodzy, coś tutaj się dzisiaj dużo u ryby dzieje. Słońca. Tyle ode mnie. Ja Wam życzę przecudownego, kochani, dnia tego 16 maja. No i widzimy się ewentualnie, czy słyszymy później. Buziaki.